Dzień dobry kochani, w dzień urodzin, a właściwie imprezki urodzinowej mojej najmłodszej córeczki. Ja właśnie em, jestem już prawie gotowa. Prawie. <laughs> No, ja jestem pod techniką biurową, bo przyjechałam tutaj, bo zapomniałam o winietkach. A i zapomniałam, że szóstego nie grudnia, tylko szóstego stycznia sklepy są zamknięte, więc byłam zaskoczona, kiedy nie mogłam pojechać wczoraj na zakupy, więc yy, nie, no nie wiem, ja po prostu w innym świecie żyję, <laughs> jeżeli chodzi o to, kiedy jest wolne, kiedy nie wolne, przez to, że Dominik pracuje tak, a nie inaczej. Yy, tylko, że dzieci są w domu, to tylko to się zmienia <laughs> dla mnie, jak są jakieś dodatkowe dni wolne. E, no, więc muszę iść teraz szybko, później jeszcze muszę skoczyć po bezę. E, i tyle. No, więc chodźcie ze mną, bo nie mam czasu.
I was never the one to write up a song for just anyone. I, I was always the one to find myself lost in long conversations, oh, 'cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting. But then you came along and proved me all wrong. I was so mistaken. 'Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you, you take all my wrongs and make 'em better. Yeah, you, you're making me wanna try forever.
Już jesteśmy.
To bo ciocia Ola nas wyrzuci. Stąd
Okcia i Kapi też jest.
Siema.
No.
Weź, bo zaraz będzie afera.
Ja wiem, Ola zaraz nas wyrzuci stąd i nie zjemy tego schabowego, po którego tu przyjechaliśmy.
Inna afera chyba. No, ale ja właśnie wczoraj mówiłam, że przyjechaliście i mi pomogliście wczoraj.
No wczoraj, ale chcieliśmy wczoraj pomóc przecież.
Ale, ale pomogliście mi, ja mówiłam właśnie o tym, że mi pomogliście psychicznie, tak.
Aha. Wczoraj? A.
Podnieśliście mnie na duchu.
A, to tak też się pomaga.
Od...
A. My z, dom, my z domów, gdzie nie pomagamy psychicznie, dlatego nie wiedzieliśmy, że tak można.
Oderwali. No, naprawdę. <laughs> Więc pomogliście bardzo psychicznie i teraz pomagają fizycznie pilnować dzieci.
Za kotleta oczywiście. Nie za darmo.
Tak, no nie ma nic za darmo. No i
Chyba wszyscy.
tak, mam nadzieję.
And I feel so free, oh my sweet baby. I was never the one to give up the ghost, no, I was so stuck. I kept on playing my part, wanting to give up 'cause nothing was changing. But with you it's so clear, and now that you're here I see colors in every spectrum. Guess I finally learned my lesson. 'Cause you Glue all the pieces back together. Yeah, you, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you, you're making me wanna try forever. And I feel so free, oh my sweet baby.
<laughs>
Thinking out loud,
Co to jest? Jak zagląda. Ojej, co to?
I'll always be by your side.
<laughs> Muszę zapamiętać, kto to mi dał. <laughs> Jakie państwo! Ona tak przytula zabawki. Chcesz otworzyć?
Daj jej misia do przytulania. Lusia, zobacz! Zobacz, słonik na szczęście! Zobacz, jaki słonik!
<laughs> A, to ja. O.
O, jaki słonik! No, o, słonik!
Wszystko takie fajne. No.
Yeah, you, you're making me wanna try forever. And I feel so free, oh my sweet baby.
I lose my breath whenever I see you. You stole my heart, what is it that you do? My life was great till you added colors. Like the moon needs the sun, we don't care about the others. You set my world on fire. You're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. I don't know what I'd do without you.
Co to jest?
Ja, zadowolona jesteś?
You make me smile, what is it that you do?
Mhm. Mhm.
My life was great till you added colors. Like the moon is the sun, we don't care about the others. You set my world on fire.
Dobra, możecie coś buziaczka sobie dać, albo o, pocałujcie nad szyją. Re... <laughs> Dobra, a teraz jeszcze raz. Na trzy buziaczek.
You're my heart's desire. I just wanna love
No tato.
Pycha?
you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. I just want you, I just need you. I don't know what it is you do. I just want you, I just need you. I don't know what it is you do. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire.
Hej, prawie tydzień po tym materiale, co oglądaliście, dlatego że no mamy już trzynasty, a urodziny były siódmego, więc jutro minie równy tydzień. E, chyba po prostu musiały ze mnie trochę też emocje zejść. Powiem Wam, że ten e, siódmego stycznia był dla mnie naprawdę bardzo emocjonujący, ale nie w taki sposób, jakbym <laughs> chciała, żeby to był dzień dla, em, emocjonujący dla mnie, e, bo byłam bardzo, bardzo zestresowana. E, cieszę się bardzo, że Okcia i Kapi mi pomogli, bo tak to bym, no masakra by była. E, wiadomo, że Dominik też mi, e, no, robił ze mną te urodziny i tak dalej, robił wszystko, ale on w pewnym momencie z sali jakby zniknął, e, bo musiał pojechać, zapomnieliśmy balonów.
Trzech balonów, które były mi potrzebne. Aha, y, łączna taka trasa to chyba jest czterdzieści minut, albo powiedzmy pół godziny w obie strony.
Ola, chyba nie pójdziemy nigdzie.
Co? Pada deszcz?
Tak.
O nie. Najgorzej. Dobra, wybiłeś mnie z rytmu, no.
Tak.
E, musiał Dominik pojechać, a to jest Domin!
Tak?
Ile się jedzie tam z sali z powrotem? Ile jechałeś?
To jest dwadzieścia minut, dwadzieścia dwie.
dwadzieścia w jedną stronę, nie?
Tak.
No, dwadzieścia minut w jedną stronę, czyli czterdzieści minut drogi miał, żeby pojechać i wrócić, jeszcze znaleźć te balony. Więc można powiedzieć, że godzin-, na godzinę zniknął, a to było już tak, że on byłby... Impreza miała się zacząć o czternastej, a on byłby w domu przy dobrych wiatrach, o cz-, nie w domu, tylko um, już na imprezce o czternastej dziesięć. No to zakładaliśmy, że się jeszcze, wiecie, trochę przesunie, więc dobra, ale no nie miałam pomocy w ogóle od niego jakby tej, żeby mi pomógł, ale właśnie całe szczęście Okcie i Kapi przyszli szybciej, więc pomogli mi. Tak to mm, jeszcze goście przyszli też e, o tej czternastej i em, wpadłam w panikę wtedy. Normalnie to ja ta, tak dawno nie miałam e, takiego napadu, e, wiecie, paniki. Ja normalnie cała się trzęsłam, po prostu nie, nie potrafiłam logicznie <laughs> myśleć. Straszne to było. Chciałam, żeby było wszystko idealnie i mnie to trochę przerosło. No ale ostatecznie, wiecie, ja tam się po prostu zajeżdżałam i tak dalej, psychicznie i fizycznie, a ostatecznie tak było wszystko dobrze, nawet jeżeli nie było idealnie, to wiecie, było bardzo dobrze, to był dzień córeczki, córeczka była zadowolona, nie da mi <laughs> ze swoich urodzin, więc yy, nie było to warte tyle stresu, ale cieszę się, że się udało wszystko, że wszystko jest tak jak, no mówię, może nie idealnie, ale no to był wyjątkowy dzień i, i nie powiem, że mam nadzieję, że córeczka zapamięta go na długo, bo go nie <laughs> zapamięta, ale przynajmniej mamy właśnie taką fajną pamiątkę w postaci nagrań, więc dziękuję Wam, kochani, że byliście.
Tak, dokładnie.
Dziękuję Wam za wszystkie życzenia dla Mili. Nie jestem po prostu w stanie uwierzyć, że to jest rok już minął, już ponad rok. Kiedy to minęło? Masakra, ten czas tak szybko leci. Ja powiem Wam, że myślałam, że przy dwójce dzieci, jak się ma dwójkę dzieci, albo ogólnie jedno, to wiecie, czas przyspiesza. Ale tak jak ma się dwójkę, to ja myślałam, że już dalej nie da rady, żeby to szybciej. Wiecie, że przy trzecim to, to jak jeszcze szybciej? No nie, nie ma szans, żeby czas leciał jeszcze szybciej. Ale leci jeszcze szybciej. No, więc dziękuję Wam, kochani, za oglądanie, dziękuję, że jesteście, za subskrypcję, za to, że towarzyszyliście mi przez w tym roku. No i mam nadzieję, że zostaniecie z nami jeszcze, jeszcze dłużej. No, to do zobaczenia w kolejnym filmiku. Buziaki, pa pa.